W zadaniu kolejnym mamy 28 metrów siatki i chcemy nią ogrodzić ogródek. Natomiast tak naprawdę będziemy wykorzystywali tą siatkę do ogrodzenia tylko trzech boków, ponieważ jeżeli ten bok przylega do domu, do budynku, no to wiemy, że tutaj na tej siatki zakładać nie będziemy, czyli nas interesują tak naprawdę, zobaczcie, trzy boki takiego ogródka. Czyli jeżeli zapiszemy sobie, że jest to ogródek prostokątny, no to wiemy, że tu mamy x, tu mamy x. Natomiast jak oznaczymy długość tego boku? No długość tego boku oznaczymy jakąś inną literką, na przykład literką y. Zatem te 28 metrów ma służyć do ogrodzenia tych trzech boków, czyli x plus y plus x równa się 28. No więc zredukujmy wyrazy podobne. Zapiszemy, że 2x plus y równa się 28. No i możemy z tego równania wyznaczyć y, ponieważ y to 28 odjąć 2x. No i teraz, jeżeli wyznaczymy sobie x, podstawimy w miejsce x tutaj daną liczbę, to dzięki temu obliczymy także y, czyli bok tego prostokąta. No i teraz spójrzmy, co byśmy chcieli uzyskać. Chcemy w ten sposób ogrodzić nasz ogródek, aby wymiary ogródka, aby powierzchnia tego ogródka była jak największa. Powierzchnia, no to nas interesuje pole powierzchni. Ponieważ mamy prostokąt, to wzór na pole tego prostokąta to będzie a razy b, czyli bok razy bok. Czyli w naszym przypadku jeden z boków to x, natomiast drugi bok to będzie y, czyli my zapisaliśmy, że y to 28 odjąć 2x, ponieważ zawsze się starajcie, żeby była tylko i wyłącznie w równaniu jedna niewiadoma, bo wtedy wystarczy jedno równanie, żeby po prostu dany przykład sobie rozwiązać. Ponieważ mamy tutaj długości boków, no to wiadomo, że długości boków muszą być większe od zera. No bok nie może być ujemny, nie może być także równy 0, czyli musimy wyznaczyć dziedzinę. Patrzymy tak tutaj. X musi być zatem większy od zera i ta druga zależność, czyli ten nasz y, a więc 28 odjąć 2x, także musi być większe od zera. No i rozwiążmy takie równanie, taką nierówność, czyli minus 2x jest większe od minus 28. Obie strony dzielimy przez minus 2, czyli x musi być mniejszy, bo dzielimy przez liczbę ujemną, czyli ten znak odwracamy od 14. Rysujemy sobie wykresy.
I szukamy części wspólnej, czyli zaznaczę 0 oraz 14. Kółeczka są otwarte. No i teraz x są większe od 0 oraz mniejsze od 14. To jest część wspólna, czyli nasza dziedzina to będzie przedział od 0 do 14. W tym przedziale musi znajdować się x, którego sobie za chwilkę wyznaczymy. No i teraz mamy już tutaj przygotowany wzór na pole, czyli wystarczy podstawić i stworzyć sobie z tego funkcję, czyli pod a podstawimy x razy b, czyli 28 odjąć 2x. Mnożymy to, co mamy w nawiasie przez x, czyli 28x odjąć 2x kwadrat. Uporządkujemy sobie tę funkcję, to równanie, czyli od potęgi najwyższej. W ten sposób i teraz, gdybyśmy chcieli narysować wykres tej funkcji, no to oczywiście, ponieważ współczynnik przy x w drugiej potędze jest ujemny, no to wiemy, że ramiona paraboli byłyby skierowane w dół. Nas interesuje taka sytuacja, żeby powierzchnia ogródka była jak największa, czyli najwyżej położony punkt na wykresie to będzie nasz wierzchołek. Wierzchołek ma dwie współrzędne P oraz Q i P to jest współrzędna x-owa w tym punkcie. P możecie sobie wyznaczyć bez większych problemów, bo wzór na P to będzie minus b przez 2a, czyli minus b to minus 28, 2 razy a to 2 razy minus 2, czyli minus 4, czyli p jest równe 7, czyli inaczej to jest x, czyli x jest równe 7. Oczywiście tutaj no do tej naszej dziedziny się, do tej dziedziny należy, tak? Tutaj wszystko się zgadza. Gdy mamy x, to jeszcze chcemy wyznaczyć y. No to korzystamy z tego wzoru, czyli y to będzie 28 odjąć 2 razy x, czyli 2 razy 7 to 14, zatem y wynosi 14. Zatem wymiary tego ogródka, dobrane w ten sposób, aby powierzchnia ogródka była jak największa, powinny wynosić 7 na 14 metrów. I to będzie nasza odpowiedź.